Witamy Państwa bardzo serdecznie. Alicja Golińska Przedstawiamy kolejne wiadomości główczyckie, a w nich
I Daria Makuch. Wywiad z panią wójt gminy Główczyce,
relacje z warsztatów i spotkań wielokulturowych
obchody Dnia Nauczyciela,
oraz realizacja projektu Polka Lokalna
pokażemy trening drużyny futbolu amerykańskiego
oraz jesienny turniej siatkówki.
Na koniec ćwiczenia grupy Łatwopalni.
Jesteśmy w urzędzie gminy w Główczycach. Gościmy w gabinecie pani wójt gminy Główczyce, pani Teresy Florkowskiej. Pani wójt wyraziła zgodę na krótki wywiad dla naszej młodzieżowej telewizji. Witamy panią wójt. Pozwoli pani, że przejdziemy do pytań.
Od ilu lat jest pani wójtem naszej gminy?
Wójtem tej gminy jestem od lat 5.
Którą kadencję przewodzi pani naszej gminie?
Jest to druga moja kadencja.
Wiele się zmieniło w naszej gminie. Czy jest jeszcze coś, co chciałaby pani zmienić?
Nawet trudno powiedzieć, że chciałabym zmienić, po prostu chciałabym poprawić jak gdyby. Wszelkie zmiany dotyczą tego, żeby mieszkańcom pomóc łatwiej funkcjonować, łatwiej się lepiej mieszkało, więc chciałabym wykonywać jakby kolejne inwestycje, które im to ułatwią. Chciałabym dalej remontować drogi, a wiecie, że cały czas te drogi remontujemy i ciągle, i ciągle jeszcze jeździmy po drogach, które nie są w najlepszej kondycji, że tak powiem. I tak jak widać, remontujemy drogi, planujemy remontować kolejne, ale nie tylko drogi są przedmiotem tych moich zamierzeń. Właściwie te zmiany, o których mówicie, to nie wiem, czy to mają być moje marzenia, czy to jest to, co jest możliwe, żeby wykonać, bo na wszystko trzeba dużo pieniędzy. I ja tutaj jestem od tego, żeby w każdym roku zaplanować coś, co jest oczekiwane przez mieszkańców, a jednocześnie wystarczy na to pieniędzy, więc zmian chciałabym dużo wprowadzić, bardzo dużo. Ja zaczęłam od dróg, ale potrzebne są dalej kanalizacje dla kolejnych miejscowości, potrzebne są wodociągi dla na przykład miejscowości Gać, która do tej pory wodociągu nie ma. Na pewno niektóre miejscowości oczekują nowych świetlic, bo nie wszystkie jeszcze je mają. Niektóre chciałyby mieć boiska, a szczególnie boiska wielofunkcyjne. Przecież u nas nie ma żadnego orlika, więc na pewno i to by się przydało.
Co pewnie by się przydała przy sali gimnastycznej w Główczycach nowa szkoła, bo teraz te szkoły, które są, muszą dochodzić do sali gimnastycznej. W tej chwili budujemy w Stowięcinie nową salę gimnastyczną i wydawało mi się, że to będzie już ostatnia sala, którą chciałabym zbudować. I sale są, ale tak czy inaczej zmian to jeszcze na pewno przed nami jest dużo. Mówię przed nami, bo niekoniecznie przede mną. Będą kolejne kadencje, będą pewnie nowi wójtowie i będą tutaj te zmiany wprowadzać. Ja mogę marzyć, ale wszystkiego mi się nie uda wykonać. To wiadomo, pieniędzy nie wystarczy. Także ja mogłabym tutaj mówić dużo. No, na pewno są potrzebne zakłady pracy u nas. Ja też nie chciałabym, żeby tu budować fabryki. Chciałabym, żeby to były nieduże zakłady, ale żeby to było kilka zakładów, żeby ci nasi mieszkańcy mogli pracować na miejscu, żeby nie musieli wyjeżdżać poza granice gminy. Ale ja wymieniam tylko część moich planów, czy ewentualnie zamierzeń. Na pewno jest dużo, dużo więcej rzeczy, które trzeba wykonać.
Nasza gmina znajduje się w otulinie Parku Słowińskiego. Czy w związku z tym jest możliwość, szansa na rozwój turystyki na większą skalę?
Właśnie to też zależy, co ma się na myśli na większą skalę. Na pewno nie można, bazując na naszym jeziorze Łebsko, które się znajduje w granicach parku, zbudować jakiegoś portu jachtowego, bo kiedyś takie było zamierzenie, niestety upadło, w związku z tym, że jest to Słowiński Park Narodowy, a nasze plany, przynajmniej te turystyczne, wiążą się z jeziorem, a jest to jedyne jezioro, więc no na pewno dużej turystyki tutaj nie będzie nigdy. To wszystko, co możemy robić, to ścieżki rowerowe, agroturystyka i tym podobne rzeczy. Na pewno nie można budować wielkich ośrodków w Izbicy czy w Gać, jeśli to coś małego, coś takiego bardzo w tym stylu, w jakim w tej chwili jest nasze budownictwo, czyli coś niedużego, szczególnie agroturystyka.
Co sądzi Pani o młodzieży w naszej gminie? Czy Pani zdaniem nasza młodzież jest aktywna fizycznie i dobrze rozwinięta w kwestii sportu?
Mam nadzieję, że dzięki temu, że prawie przy każdej szkole już jest sala gimnastyczna, że te możliwości rozwoju fizycznego jakby nasze dzieci mają, nasze dzieci i młodzież. Jeszcze szkoła Stowięcino nie ma sali gimnastycznej, ale już w przyszłym roku będzie mieć, już będą ćwiczyć na nowej sali. Także jakby spełniamy to minimum, które powinno być, żeby dzieci i młodzież była fizycznie dobrze rozwinięta. Również nie tylko my, ale państwo wprowadziło więcej godzin wychowania fizycznego, więc wszystko idzie jakby w kierunku tego, żeby dzieci były dobrze rozwinięte. I nawet wiem, że są plany, to też nie ode mnie zależne, żeby Młodzieży nie można było wydawać zwolnień z wychowania fizycznego jakby stałych. Można zwalniać z poszczególnych lekcji, ale na pewno nie zupełnie, więc idzie wszystko w dobrym kierunku. Ale to, co my robimy, budując salę i to, co robi państwo, to nie wszystko, żeby dzieciaki były dobrze rozwinięte fizycznie, bo to też jest później sposób życia, czyli boiska, z których można korzystać, ale młodzież chce albo nie chce, różnie to bywa.
Czy sądzi Pani, że nasza młodzież potrafi udzielać się na rzecz społeczności lokalnej?
No wy jesteście tego przykładem. Mówię tu o wolontariacie, o Amicusach. Myślę, że udowodniliście, że potraficie działać na rzecz społeczeństwa i robicie to zarówno dla dzieci i młodzieży, jak i dla starszych, organizując właśnie te wieczorki dla starszych, dla seniorów i starając się jak najbardziej im umilić czas. Zresztą pewnie wiele innych działań, których ja nie będę tutaj wymieniać, żeby nie przedłużać, ale myślę, że tak.
Często można usłyszeć zarzuty, że młodzież nadużywa napoi alkoholowych i innych używek. Czy Pani zgadza się z takimi poglądami?
To też jest trudne pytanie, bo pewnie jest część młodzieży takiej, która nadużywa, ale nie można tego upowszechniać, tego twierdzenia. Bo jest młodzież, która rzadko korzysta z napojów alkoholowych, jeśli w ogóle nie korzysta, jeśli można powiedzieć, że w ogóle nie korzysta, ale jest też grupa tej starszej, szczególnie młodzieży, która właśnie w ten sposób znalazła sobie, znaczy w tym stylu spędza czas wolny. Ale ja nie generalizuję, także wiem, że na pewno nie wszyscy, ale musimy też myśleć o tym, żeby znaleźć im środek zastępczy, żeby jak ich najbardziej odciągać od tego, bo alkohol niestety jest bardzo łatwo kupić, trzeba mieć tylko 18 lat, a wiem, że młodzież niektóra omija ten przepis w różny sposób, więc na pewno ma dość łatwy dostęp do alkoholu. Musimy po prostu robić wszystko, żeby starać się ten czas im wypełnić, żeby ten alkohol był na drugim planie, czy jeszcze na dalszym planie.
Jak Pani zdaniem młodzież zmieniła się przez ostatnie 10 lat?
To jest właśnie najtrudniejsze pytanie. Te 10 lat w czasie mojego zawodowego życia to jest tak mały wycinek czasu, że mi trudno powiedzieć, że przez te 10 lat jest tak krótko. Dla Was to jest długi okres, bo wyście dziećmi jesteście młodzieżą w tej chwili.
Tak.
Dla mnie to jest tak krótki okres. W tej chwili mam 59 lat, a wtedy miałam 49. To jest tak niewiele. Moje dzieci mają też dużo więcej, bo są już około 30.
Więc trudno mi porównać 10 lat wstecz, jaka była młodzież, jaka teraz. Mogę tylko powiedzieć, że 10 lat temu chyba nie było jeszcze Amicusów. Nie było was.
Nie.
Nie.
Teraz jesteście. Więc trudno na tej podstawie mogę powiedzieć, że w tej chwili, jeśli znajdzie się lider i poprowadzi, to młodzież jakby ma cel w życiu. I właśnie w waszym przypadku tak się stało. Także mnie tak trudno porównać 10 lat temu i teraz. Mi się wydaje, że warunki życia są podobne i w tamtym czasie i teraz. Może trochę bardziej do przodu poszła komputeryzacja. Jesteście właśnie bardzo oddani takiemu spędzaniu czasu, czyli takiemu przy komputerze. Ale na ile to przez te 10 lat się zmieniło, to naprawdę mi trudno powiedzieć.
Co gmina może zaoferować młodzieży w kierunku ich rozwoju osobistego, społecznego oraz talentów?
Nad tym pytaniem też trzeba by się dłużej zastanowić, bo pewnie nie wykorzystujemy wszystkich szans dla młodzieży, żeby im pomóc rozwijać talenty. Ja myślę, że poprzez Gminny Ośrodek Kultury ta młodzież, która chciałaby chodzić na jakieś zajęcia wokalne, to może rozwijać swój kunszt, powiem taki, śpiewaczy, jeśli oczywiście chcą to robić. Są koła plastyczne, jest karate, jest co tam, jakieś zajęcia tańca, aerobik i tym podobne, więc ci, którzy chcieliby, mogą z tego skorzystać. Nie wszyscy chcą. Są też boiska, jest dużo boisk na terenie naszej gminy, więc ci, którzy chcieliby się oddać sportowi i mają ku temu jakieś predyspozycje, to mogą albo samemu trenować indywidualnie, albo ewentualnie z klubami sportowymi, a mamy 3 na terenie gminy i też próbują wciągać te kluby młodzież do tego, żeby przejęła pałeczkę później po tych aktualnie seniorach, piłkarzach. Także myślę, że jest taka możliwość. Ja mówię, że nie robiłem wszystkiego, bo jeszcze by się przydały stypendia, które by pomogły rozwijać niektóre talenty. Tego jeszcze u nas nie ma, ale myślę, że to też jest przyszłość nasza do spełnienia.
Jaką ofertą dla młodzieży dysponuje nasza gmina? Tu właśnie przed chwilką Pani powiedziała.
No właśnie częściowo powiedziałam, no jest, mówię, są różnego rodzaju zajęcia, ale większość to są zajęcia na bazie GOK-u, część w szkołach, zajęcia pozalekcyjne. Te w GOK-u to prawie wszystkie wymieniłam, tam jeszcze pewnie by się coś znalazło, czego nie wymieniłam, ale myślę, że dużo rzeczy oferujemy.
Czy praca, jaką Pani wykonuje, sprawia Pani przyjemność, czy raczej jest codziennym obowiązkiem?
Trudne pytanie, chociaż zawsze Wam powiem, że zawsze lubiłam pracę z ludźmi, lubiłam kontakty z ludźmi. Zawsze chciałam iść do ludzi, mieć kontakt z każdym.
Praca wójta nie jest do końca wdzięczna, bo przychodzą ludzie, którzy oczekują od nas wszystkiego, czyli tego, żeby była dobra droga, żeby była woda, żeby było boisko, żeby ktoś nie rzucał im śmieci na podwórko albo na ich miejsca, z których korzystają. Chcieliby wszystko naraz. A tak jak na początku mówiłam, są określone pieniądze i nie wszystko się da spełnić od razu. Więc muszę im tłumaczyć. Niektórym wystarczą tłumaczenia, że trzeba poczekać i pewnie z czasem będzie i w tej miejscowości jakieś tam udogodnienie czy nowoczesność. Ale nie wszystko od razu, nie wszyscy chcą czekać, więc różnie te nasze spotkania wyglądają. Nie mówię, że ktoś krzyczy, ale jakby próbuje wyegzekwować to ode mnie, więc różnie te dni wyglądają. Jest jeden lepszy, drugi gorszy. Jest tak, że gmina wykona jakąś inwestycję i mam wrażenie, że ludzie są szczęśliwi, zadowoleni, że coś zrobiliśmy, zbudowaliśmy świetlicę, wykonaliśmy drogę. Jadę tam, a to się okazuje, że są same pretensje, bo oni nie takiej oczekiwali inwestycji, znaczy tej, ale w inny sposób wykonanej. Także są różne momenty w wykonywaniu tej mojej funkcji, ale tak czy inaczej, no ja lubię ludzi, lubię z nimi obcować. Ja mówię, co prawda trudno, bo tak jak ludzie chcą i oczekują wszystkiego od wójta, a wójt wszystkiego nie może.
Czego pani wójt życzyłaby mieszkańcom gminy?
Żeby to wszystko, co chciałabym dla nich zrobić, żeby mi się udało, a wiem, że mi się nie uda, ale życzę im tego, żeby jeśli nie ja, to żeby jakby mój następca wykonał wszystkie ich marzenia, oczekiwania, żeby nie musieli wyjeżdżać za granicę za pracą, tylko żeby praca była na miejscu, żeby nie musieli korzystać z autobusów, żeby właśnie mieli blisko do pracy, do szkoły. Także tego życzę, żeby się wszystkim moim mieszkańcom spełniło.
Dziękując Pani za udzielony wywiad, chcielibyśmy Pani życzyć dalszych lat owocnej pracy i wielu sukcesów zawodowych. Mamy nadzieję, że jeszcze będziemy mieli przyjemność ponownie spotkać się z Panią. Dziękujemy.
Przez ostatni tydzień września w Gminnym Ośrodku Kultury w Główczycach odbywały się warsztaty wielokulturowe, w których wzięli udział zaproszeni goście z Francji, Gruzji i Włoch, członkowie klubu wolontariusza Amicus oraz uczniowie gimnazjum z Główczyc i zespołu szkół Stowięcino. Młodzież z gminy Główczyce dowiedziała się wielu ciekawych rzeczy na temat specyfiki krajów, z których pochodzą zaproszeni goście, uwarunkowań kulturowych, preferencji kulinarnych i muzycznych.
Międzynarodowi wolontariusze zaprezentowali również wiele ciekawych wiadomości ze świata w ramach World Day oraz kilka interesujących projektów, w których może wziąć również udział młodzież z gminy Główczyce. Ukoronowaniem zajęć był Dzień Polski z prezentacją naszego kraju ojczystego, popularnymi łamańcami języka oraz wywiadem, którego goście udzielili naszej telewizji. Całość wywiadu wkrótce.
We are making wine, then we are drinking this,
Co robimy w Gruzji? Robimy wina, pijemy te wina
and then dancing like this.
i tańczą w ten właśnie sposób.
<laughs> Yeah, so this is the whole culture almost. So
I to jest prawie wszystko, co można powiedzieć o kulturze gruzińskiej.
yeah, and now the question is, what are we doing in Georgia? And I will try to show you in few videos, with short videos, what are we doing in Georgia.
I teraz spróbuję pokazać, opowiedzieć Wam o tym, co oni robią w Gruzji, jak to wygląda u nich.
Yeah, for example, winter. What are we doing in winter in Georgia?
Co robimy w zimie w Gruzji?
Please, what are we doing in Georgia in winter?
They are mountains in Georgia, this one?
Yeah.
Okay, to są nazwiska rejony właśnie w Gruzji, to są ich góry, po których oni tak sobie właśnie szusują, szaleją.
Yeah, this is winter.
14 października obchodziliśmy Dzień Edukacji Narodowej. W tym dniu we wszystkich szkołach zorganizowane były uroczyste obchody i występy. Wszystkim nauczycielom oraz pozostałym pracownikom oświaty życzymy wielu sukcesów zawodowych.
W Główczycach w październiku wystartował projekt Polka Lokalna – budowanie kapitału społecznego w oparciu o potencjał kobiet wiejskich. Bierze w nim udział kilkanaście aktywnych kobiet z gminy Główczyce, które wezmą udział w cyklu różnorodnych warsztatów. Nauczą się m.in. gotować potrawy regionalne, dowiedzą się o wioskach tematycznych, nauczą prowadzić zmiany społeczne oraz odbędą kurs Nordic Walking. Najbardziej aktywne z nich wezmą udział w dodatkowym cyklu szkoleń Warsztaty Liderek Kobiet. Jedno ze szkoleń dotyczyło wiosek tematycznych. W ubiegłym tygodniu na stadionie w Główczycach odbyły się eliminacje i trening drużyny futbolu amerykańskiego, w których uczestniczyli również mężczyźni z naszej gminy.
Dnia 17 października odbył się jesienny turniej siatkówki. Udział w nim wzięło kilka drużyn z naszej gminy oraz spoza niej. Pierwsze miejsce zajęła drużyna KSK z Kołczyków, drugie drużyna Drywa Kowalstwo Cewice, trzecie Smoki Słupsk. Nasza rodzima drużyna Dzikie Koty Główczyce zajęły czwarte miejsce. Wszystkim drużynom życzymy dalszych sukcesów sportowych.